Wybieram drugie miejsce, aby zyskać pierwsze. Lekcja trzysta dwudziesta ósma. Kurs Cudów. To, co wydawało się drugim miejscem, jest pierwszym, gdyż wszystko postrzegamy do góry nogami, dopóki nie słuchamy głosu przemawiającego w imieniu Boga. Wydaje się, że uzyskamy autonomię jedynie poprzez nasze starania, aby być oddzielnymi i że nasza oddzielność od reszty Bożego stworzenia jest sposobem, w jaki uzyskuje się zbawienie. Wszystkim, co znajdujemy, jest jednak choroba, cierpienie, strata i śmierć. Nie to jest wolą naszego Ojca dla nas, ani też nie ma innej prócz woli, wo-, nie ma innej woli prócz Jego woli. Przyłączyć się do Jego woli to jedynie odnaleźć naszą własną. Ponieważ zaś nasza wola jest Jego wolą, to do Niego musimy się udać, by naszą wolę rozpoznać. Nie ma tak innej woli prócz Twojej. I jestem rad, że nic, co sobie wyobrażam, nie przeciwstawia się temu, czym z Twojej woli mam być. To Twoją wolą jest, abym był całkowicie bezpieczny i trwał wiekuiście w pokoju i szczęśliwie podzielam z Tobą tę wolę, którą Ty, mój Ojcze, dałeś jako część mnie. Wybieram drugie miejsce, aby zyskać pierwsze. Dziękuję bardzo.